Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i jak widzicie po tytule, to już wiecie chyba, co będę robić. No dobra, więc jak już oglądacie, no to zostawcie od razu łapeczkę w górę i subskrypcję. No i zaczynamy ten odcinek. Hmm. O Jezus. Daj, to będzie okulary. Boże, jak mi kiedyś ten telefon spadnie. A mi ta moja ta Elwirka kupiła ten telefon. To jeszcze te takie bre- breloczki, tak, breloczki, jeszcze to takie... O Boże, która to godzina? ósma trzydzieści, no jak dla mnie to wcześnie. Dobra, dzisiaj adoptujemy pieska. Jest poniedziałek, więc dziewczyny idą do szkoły i tak dalej. Więc ja im może tutaj przygotuję wszystko. No dobra, mam już śniadaniówki, bo wyciągnęłam z półki, kiedy was nie było i teraz robimy inny. Co by im tutaj teraz dzisiaj wsadzić? Elwira ma dzisiaj dużo lekcji, bo chyba jej trochę dużo wsadzimy. No dobra, to kanapeczki wsadzamy. Nie znikajcie uwagi na bałagan. Dobra, kanapka dla mojej córusi jedna. I ten bidon mojej córusi. No i tutaj. No i stawiam kolejna kanapka, batonik i bidon stawiam. I tutaj za chwilę będziemy mieć do plecaka, a potem mi moja córusia plecak przyniesie. Jowita. Jowita, przynieś plecaczek. Właściwie ona śpi, Boże. O, jeszcze właściwie to, to, to nie jest przecież Elwiry bidon. Też nie jest Elwiry bidon. Nie, Boże, nie, nie do kanapek. Książki. Nie, nie do kanapek. Nie! Nie do kanapek. Nie do kanapek. Powiedziałam coś. No, no tak.
Mama, a jak wypiję wodę, mogę, mogę to też witamin? Ej, a dlaczego to tylko musi, żeby akurat?
Dobra. Dobra, teraz tylko jeszcze to Oreo małe i kanapka i... No i bidon. No i to jest do plecaczka. A, to, a tak to tutaj sobie dziewczyny wezmę, będę miała przygotowane. Zrobię sobie kawę.
Wiki.
No dobrze, te...
Jak to moja siostra w tle rozmawia, idę obudzić dzieciaczki. Albo no muszę do tego mojego męża. Sorry, baronku, ale muszę to zrobić. Baron! Co? Idź obudzić dzieci, bo mi się nie chce. Tą windą jeszcze moim brzuchem ciężkim. Boże, w ko- Boże, jak ja się cieszę, że będę mieć synów. Idziemy. No, winda już przyjechała. O Boże, plecak mojej córki. No dobra. Mam nadzieję, że Elwira śpi. Ole, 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 ole. Jezus Maria. Jezus Maria, czemu ja z tobą śpię? Tato, Boże, czemu mnie budzisz? Jest poniedziałek, a ty wiesz dobrze, co to znaczy. No, to, no dobra, uszykuję się za chwilę. Chcę ciebie widzieć za pięć sekund przebraną. No dobra, ale daj mi chwilę. No ja będę tutaj czekać. Dobrze, że te drzwi może chociaż... Ej, ale nie miałaś tych ciuchów wrzucać. Boże. Nie Boże, tylko tak. No dobra, jestem już, tato. Jestem przybrana. No dobra. Mama ci zrobiła śniadanie do szkoły, więc spakuj się i zejdź na dół. Ja idę do Nataszy. No Boże, dobra. Spakuję się do tej szkoły. No dobra, dzisiaj wezmę ten plecak. Jeszcze, dobra. Hop. To piórnik wezmę w rękę. I książki do szkoły są na dole. O, i najważniejsze. Telefon. I klucze do, od domu, bo będę wracać z Nat- Nataszką. Dobra, ja jestem gotowa, tato. Poczekaj na, na, na mnie i na Nataszę w windzie. Natasza. Natasza! Co, tato? Idziesz do szkoły dzisiaj, już raz dwa. Boże, dobra. Gdzie jest mój plecak? Ba, tutaj w środku. No tak, biorę dzisiaj arbuzowy. No tak. Nie będziesz dzisiaj na Bahamach, weź się przebierz jakoś normalnie. Dobra. Boże, dzisiaj ma być trzydzieści stopni. Mogę tak? No możesz. Ale weź spakuj jakieś książki. Książki to mama ma na dole. Mogę spakować piórnik. O Boże.
To spakuj ten piórnik, Natasza. Ym, co ty jeszcze musisz spakować? No weź do tego piórnika te rzeczy. To telefon, bo ty będziesz dzisiaj wracać z Elwirą. Co ty jeszcze musisz wziąć? Ten do telefonu. I no, to nic, śniadaniówkę potem jeszcze weźmiesz. No tak. Boże, a ty jednak się... Daj, ja ci potrzymam ten plecak, a ty masz iść się przebrać. Dzisiaj będzie trzydzieści stopni na dworze. No dobra, idę się przebrać. Tato powiedział, że trzydzieści stopni to chyba trochę zaszaleję. No dobra, tato powiedział, że trzydzieści stopni to trzydzieści stopni. Dobra, a teraz masz ten plecak. Boże, tato! Nie możesz z plecaka przynieść. Ja jeszcze muszę jechać po Jowitę i po Pole. Ja im to będę plecaki nosić. To pojedziecie od razu ze mną. Nie. Dobra, wy tutaj czekacie, a ja idę po Jowitę i po Pole. Pola, Jowitka. No co, tatusiu? Jowitka, dzisiaj y, musisz iść do szkoły, ja ciebie zawiozę i tak dalej. No dobra, tato, to masz mój plecak. Boże, jakie to ciężkie. Co ty tam masz? Cegły? Kamienie, kamień przyjaźni, akwarel. Boże. Dobra, a obudzisz Polę? No. Pola! Co? Szkoła! Jak już to przedszkole. Odłóżcie pluszaki i się przebierzcie. Ja tutaj na was czekam. A pomożesz mi się przebrać, Jowita? No pomogę ci się przebrać, a ja od razu idę do toalety i Boże, jaki ty masz ciężki plecak, Jowita. No co, tato? Kąpałyście się wczoraj? Nie. O Matko Święta. Na początek to ubierzcie okulary. Tam ile mamy dzisiaj stopni? trzydzieści. No dobrze, to zaszalejemy troszkę, nie? No tak. Zaszalałam. Ja też zaszaleję, arbuza wezmę. I no, dawajcie na siebie. No dobra, tato, już jesteśmy planu, no ja też zrobiłam.
No dobra. No to idźcie już na dół i może Jowita, ty weźmiesz swój plecak. Nie dziwię się, że taki leciutki. No okej. Taki leciutki, Boże. Elwila? Natasa? No. O Boże. A da się mnie wyrzucić do śmietnika? Nie rób tego. Na dół. Zostań, przestań się szarpać. Nie, to ty się przestań szarpać. Natasza, nie walcz. Y, Pola przecież stał mi na rękach, ale się szarpała. O Boże. Dobra, dziewczynki, mama wam śniadanko zrobiła. Dziewczynki, mama wam śniadanko zrobiła, więc ja za chwilę wam wpakuję do plecaczków. Dajcie te plecaczki. No. A to dla ciebie, proszę, Polcia. No tak, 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 to do przedszkola moje. No dobra. Mm, to jest twoje dzisiaj. Masz jakiś zeszyt w ogóle? No wzięłam. Nie da się nic do tego plecaka wpakować i go szybko wymień. I go szybko wymień. Nie ma się, nie da się nic tutaj spakować. Masz go wymienić, powiedziałam ci coś. No dobra, już idę. Boże. Jakie Boże do matki? No tak. Eee, mam nadzieję, że taki im będzie pasować. Mam nadzieję, że taki im będzie pasować. Taki ci pasuje, mama? Pokaż, czy tam się ten piórnik mieści. No. I teraz to możesz mieć ten plecak. Boże. Pamiętaj, odbierz Nataszę. No pamiętam przecież. Natasza też ma... Dobra, już nie ma tych, więc dzieciaczki, wy idziecie do szkoły, a ja... A ja sobie będę w domu siedzieć, no wiecie, jestem na zwolnieniu. No jesteś mamą. Dobra, to będzie dzisiaj na tyle i zrobię część drugą, ale to będzie niedługo, bo dzisiaj wrzuciłam filmik, więc nie będzie jeszcze drugi filmik. No w sensie to będzie, pewnie będziecie to oglądać w sobotę, bo ja to wrzucę w sobotę. A tak to dzisiaj oglądacie filmik z Alą, który nagrałam wczoraj. Dobra, to papa, moje króliczki, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję i dawajcie znać, czy będziecie na moim spotkaniu w Robloxie. Mam shortsa i proszę, proszę dawać znać, no bo ja normalnie będzie, wiecie jak tam będzie fajnie, będziecie mogli mnie normalnie spotkać na Robloxie. Dobra, więc dawajcie znać w kom i tutaj i na tym shorcie, gdzie powiedziałam, że będziecie mogli iść ze mną na spotkanie. No to pa, pa moje króliczki.